Trudno mi będzie rozstać się z gołąbkiem Spoko. On już tutaj tyle dni u mnie jest. Tu w międzyczasie i z tym gołąbeczkiem z targu, i z tym biednym, który mi odszedł krecikiem. Takie były. No takim więcej czasu poświęciłam. No i jak wzięłam go ostatnio w ręce, popatrzeć na te nóżki, jeszcze pooglądać, to mnie ogulglał, czyli już taki jakiś głosik wydaje. Ale do gołąbków nie śpiewa. Jeszcze nie słyszałam, żeby tu się odzywał do gołąbków. No już pójdzie w tym tygodniu, to już na pewno. Może w sobotę rano, czy w niedzielę. Wróci do natury, do swojego statka. No nieraz to tak łatwo rozstać się z gołąbeczkiem, bo wiem, że wraca, ma tam wszystko swoje i tak dalej. A ten spokój to jest taki, no. Ciężko mi się z nim rozstać. No ale wiem, że na wolności będzie sobie już teraz żył. Dzisiaj jest dobry dzień, popadało, więc będzie miał co pić. Zresztą on tam w tym miejscu, gdzie jest, to ma co pić, tam jest fontanna. Odwiozę go w takiej klatce otwartej. No i on bez tego będzie wiedział, gdzie jedzie, ale... Co tam, kochanek? Chcesz już wyjść na dwór, czy chcesz jeszcze siedzieć tu ze mną? Co byś powiedział, jakbyś mógł mówić? Co tam, Spoko, gołąbeczku? Jedziemy do ciebie, do domku? Chcesz jechać już do domku? Nic tu nie mogę wywnioskować. No naprawdę. Nie wiem, co robić. Tutaj już z nóżkami jest wszystko ok. To znaczy, no na tyle tam jest problem, że podwinął się mały paluszek. I tak, no jest taki podwinięty, już taki zostanie. Ale tak to reszta jest ok, uratowana. Co ty byś powiedział, kochany? Ja ci tu otworzę. Ale jak ja mu ostatnio otworzyłam, to on uciekał. Chciał uciekać. Chciał uciekać na okno sobie. Co tam, kochane? Cieszysz już na dwór, czy nie? No zupełnie nic nie mówi gołąbeczek. Zupełnie.
Wypierzył się, te pióreczka sobie wymienił. No, dostał dwie dawki na piórojady, bo miał liche te piórka. No liche, nie liche, no ale miał piórojady. Teraz pójdzie, to akurat tak. Jest dzisiaj ciepło, popadał deszcz, więc może się wykąpać. Tak? Ja nie widzę, żebyś ty tu chciał uciekać, co? No tam ma taką dobrą miejscówkę w naturze. Blisko kebaba sobie siedział, radził sobie, jak miał nóżki zaplątane, to tym bardziej teraz sobie będzie radził. Wróci do statka, do towarzystwa, do swoich kolegów, koleżanek. Tak? Spoko. Co tam malutki? No chcesz wracać? Taki gołąbeczek. Nic nie mówi. Nic nie mówi. Spokojny taki. No nieraz właśnie są takie charaktery, że gołąbek taki spokojny, nigdzie nie ucieka, nigdzie mu się nie spieszy. No, czyli taki, u mnie to jest taki <laughs> nazwany, nigdzie się nie wybieram. Ale już teraz właśnie taka fajna pora. Gołąbeczek nie ma powodu, żeby tu u mnie jeszcze siedział. O, jest dobra reakcja gołąbeczka. A tutaj muszę zaraz gdzieś znaleźć miejsce do parkowania, ale on jak przyjechał, już to był przed swoim terenem, to próbuje wyjść. Czyli zna swój teren. To mnie cieszy. Jak taki gołąbek wraca do statka, no to całe statko ma wtedy ucztę, bo ja tak szykuję komitet powitalny i dostają ziarno. Zobaczymy, jak to będzie tutaj w przypadku gołąbeczka Spoko. Taki on poważny jest, to wolę tak do przodu wystawił, tak jak pocztowy gołąbek ładnie. Ładnie stoi na nóżkach, tu nawet ktoś wodę widać wystawia. To ktoś dba o gołąbki. Tutaj Spoko już się tak chce wydostać, tylko że ja tu muszę stworzyć ten komitet powitalny, a jest wiatr i tak gołąbki no, zaczęły się teraz zlatywać. Już teraz to może będzie prędzej. To by było jego statko, o ile on tutaj w ogóle w tym miejscu jest. O, tutaj jest sporo gołąbków w różnych okolicach. No, jestem bardzo ciekawa, jaka to będzie reakcja. Ojej, to już tu nie może się doczekać. Już tu nie może się doczekać. No to wypuszczamy.
Dobra, zaraz ja go tu widzę, zaraz, ale z kadru mi wyszedł. O, jest tu. No i fajnie. Jest ze swoim statkiem. Od razu zdobył jeszcze większy apetyt. Na ławeczkach to siedzą różne towarzystwa. Będę musiała trochę wyciszyć. No tak, ten paluszek, ja tutaj zaraz jeszcze, mi to zawsze. I ten paluszek będzie jeden taki podwinięty, ten malutki. Trochę mu tam może na początku jeszcze utrudniać chodzenie, zanim on się przyzwyczai. Ale fajnie, bo nie uciekł, tylko od razu ze statkiem jest swoim. Głodny od razu na dworzu to lepiej smakuje. Ja myślę, że to fajnie. Fajny ten powrót. Też gołąbeczka. Od razu jest ze swoimi. I jak jechał, to już się niecierpliwił. No poznam go po tej nóżce. Ten znacznik mu jednak zdjęłam. Różnie ludzie na gołąbki reagują. Ale ze znacznikiem może by go budził właśnie, tak jak pani Darunia mówi, zainteresowanie. Poznam go po tej nóżce. Mam tutaj chyba jeszcze takiego też jednego charakterystycznego, który był u mnie. I to takie statko pokażę całe. Też gołąbeczek jakiś cierpiący, trochę kuleje. Żeby nie uciekł. No.